Nie ma Wiśniewskiego dzisiaj z przypiętym dingstem. Twój mąż postanowił wybrać się na basen. Tylko mam odwieczny problem z wejściem do wody. Strajk mikrofonowy spowodowany jest tym, że powiedzieliście, że są równi i równiejsi, więc ja jestem ten równiejszy. Bardzo dziękuję, stary. Dziękuję ci serdecznie, stary. Moja babcia!
Zdjęcie, tak, o, ładnie, ślicznie. Serdecznie dziękuję, zdrowia.
Dziękuję bardzo. Ale my się widzimy przecież już któryś raz. Występuję dzisiaj bez mikrofonu. Wszyscy muszą nosić, ja nie muszę. Hmm? Pozdrów montażystów.
Pokaż swoją twarz, pokaż, ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, kogo znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
A gdzie się przebieramy? Tu?
No, no, this
This is no problem, this is no problem, miss. Pan od makijażu to chyba ciotka jakaś.
Coś tu nie uwiera i w ogóle strasznie śmierdzi ten wyjazd.
Ale my mieliśmy tutaj cały czas wrażenie, że na nas patrzą. Nie? Byliśmy prześladowani wzrokiem.
Może to się nazywa schizofrenia. Albo tak właśnie.
Nie, ale wiesz co, bo to jest tak mały kraj, że jak pokaże się gość z czerwonymi włosami na przykład, jechałem ci ulicą, ten mały chłopiec, co tutaj przyszedł do mnie i powiedział, że widział mnie wczoraj, jak przejeżdżałem na ulicy.
Kogo?
Mnie. To tylko mógł po włosach czerwonych rozpoznać, no po czym więcej?
A! Ale pytałem się, kogo przejeżdżałeś na ulicy.
A, przejeżdżałem na ulicy, słuchaj, psa i kota i mrówkę i jaką...
Udało się?
Tak.
Ale ten, że od razu, nie tak, że później jeszcze ten męczył się tak, dobrze.
Nie. Przejeżdżałem obok.
Obok. Proszę, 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 proszę panią, proszę bardzo, dzień dobry.
Għandu business ikun aħjar ġewwa l-Unjoni Ewropea, jieħu parir u ntih parir kif tkun l-aħjar bħala membru. Aħna bħala membri fl-Unjoni Ewropea. L-istess għan-nazzjonalisti, naħseb li Alla ħares nagħmlu 5 snin fis-sakra għal dawn ir-rebħiet li saru.
Okej, X'għandek fil-kaxxa?
Dik hija l-iktar ħaġa importanti. Għandi ħafna.
Sadattant nfakkar li nhar it-tnejn toħroġ.
And then PJ will guide you. You will follow me.
Na Malcie, poza występem w telewizji państwowej, Michał odwiedził także stację prywatną. Piosenka Żadnych Granic jest tu jak najbardziej na miejscu. Program, którego gościem jest zespół Ich Troje, poświęcony jest bowiem Unii Europejskiej.
Show here.
Thank you. Okay.
Michał dziękuje za wspaniałe przyjęcie grupy Ich Troje na Malcie.
Thank you very much.
Thank you for coming. Malta, we are with you. Poland, greetings, Malta. Thank you very much.
Thank you. Thank you. Okay, mela, 21249 200.
Wielki sukces.
Bardzo ładnie nas przywitali. Jedna pani spała.
Last time when the Russian girl had come to play on Xarabank in the Eurovision, she got 20 points from Malta.
Yeah.
So good luck to you.
Thank you very much.
Podczas nieobecności Michała jest czas na zabawę, ale także i na pracę. Bartek wrócił właśnie z Niemiec, skąd przywiózł nowy symulator lotów dla Michała.
Słuchajcie, tu jest, powiem wam króciutko, pedały, całe stery, Boeing, rozłożony Boeing na części.
Sypialnia Marty i Michała. Podczas jego nieobecności kobiety właśnie tutaj spędzają najwięcej czasu.
Mama! No nie chcę. No to twoje ojca, żebym wziął. Tylko słyszymy cię, tak, ja wiem. Wszystko fajnie. Wszystko w porządku.
Chodź.
Fly together
Jutro lecimy razem do Warszawy, to znaczy dzisiaj.
Tak, dziś po południu. Widziałam cię wczoraj w telewizji.
Okay. You can come Today to our home for a short time when you
Może wpadniesz dziś do nas do domu. Jeżeli nie będziesz zbyt zmęczona.
Teraz?
Nie, wieczorem.
Ach, kiedy już będziemy w Polsce.
Napijemy się troszeczkę wódeczki. Pasujecie do siebie. Michał włosy i twój kolor spodni.
Tam idziemy. Nie, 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 nie dawaj mu łapy, niech on się trzyma jedną ręką, ja go sam nauczę chodzić, bo tutaj wszyscy robią tylko pitu, pitu.
Pitu, pitu, tak.
A ty se popłaczesz, trochę ci przejdzie. O, i bęc. I bardzo dobrze. Ale jak się wchodzi, to już jest lepiej. Teraz troszkę dalej. Ała, ała, ała. Ała. O. Ostatni dzień, ostatnia godzina wolna, że tak powiem. Z całej wizyty, więc twój mąż postanowił wybrać się na basen. Tylko mam odwieczny problem z wejściem do wody. Więc myślę, że za godzinę, jak się zanurzę, będę musiał stąd uciekać. I tak to się zawsze kończy. Dziękuję. To całe było przemówienie do narodu i do żony.
Michał przestrzegał, że może nie zdążyć się wykąpać i tak też się stało.
Ała!
To zobaczymy, wiesz co, zobaczymy. Aha, jeden taki, drugi. Idźcie z nią na zaplecze i pomóżcie jej zasznurować ten gorset.
Nie wystarczy czuć się gwiazdą, trzeba jeszcze jak gwiazda wyglądać. O estradowy imidż młodych talentów dba projektantka Ewa Minge. Wybrane przez nią ubrania, jak się okaże, przyniosą Pauli szczęście.
Lekko bojowe. Jeden.
A spróbujcie jej przyłożyć ten gorset, tak wiesz, na tą bluzę.
Co? No nie jest tak źle. Jest normalnie. Trzymaj, trzymaj. Już to też jest jakieś rozwiązanie, nie? Czy mogę oddychać? No i co? A zobacz, jak ty się czujesz. Ja bym nawet, wiesz co, gdzieś bluzkę wypuszczała spod tego. A jak ty się w tym czujesz, Paula?
Dobrze.
Ona musi mieć perłę w jakimś bardzo konkretnym kolorze.
Trochę wiesz, takiej bardziej. Nie, nie, nie tak mocno, jakoś tak, wiesz, tak kieszeni właśnie.
Ręce sobie w kieszeni, Pokaż się przodem. Paula, nie lubisz płaskich butów, nie lubisz tych spodni, ale się wyprostuj i masz ładne ramiona. Dziękuję bardzo. Nie ma za co, bardzo proszę, gratuluję. Dziękuję.